Siemano, znowu my na znowu ryż. Dzisiaj misja Leshan. Idziemy zobaczyć wielkiego Buddę, który podobno jest ładny. Będzie ładny?
Mam nadzieję, że będzie ładnie. Trochę przeżyliśmy, żeby się tu znaleźć.
Tak, żeby tu wejść, poszliśmy kupić bilety. Okazało się, że biletów dzisiaj już nie ma. Można kupić bilet na jutro. No ale powiedzieliśmy, że chcia- chcemy bilety i powiedzieli, no dobra. Jedźcie tam, gdzie się wchodzi i tam sobie kupicie bilety. No i faktycznie dali nam jakieś bilety spoza puli.
W ogóle raz zabrała ta kobieta gdzieś za jakiś taki domek mały, żeby chyba nikt nie widział, że mamy na lewo te bilety.
I kazała być cicho, żeby nikomu się nie przyznawać.
I kazała być cicho, żeby się nikomu nie przyznawać, że mamy bilety już, które rozeszły się o godzinie dziesiątej, a mamy teraz godzinę prawie czternastą.
Prawie czternastą. Bo wszędzie są korki, kolejki, żeby tu się dostać. Także z fartem. No i jest dzisiaj z nami Kaja, której niestety nie było w ostatnim odcinku, bo, bo chorowała.
Hej.
Widzimy tutaj ścianę, do której można sobie włożyć paluszka. I będzie szczęście. Pomyślałeś życzenie?
Tak.
Nie mów nikomu. Tutaj pan pomyśli życzenie i też włoży paluszka.
Ten to, ten to ten to zachłanny, bo sobie aż trzy, trzy, cztery życzenia.
A, cztery życzenia. Dobrze, że mamy tyle palcy. Czyli aż do dziesięciu życzeń można jednocześnie spełnić.
Do dwudziestu jakby tam się człowiek uparł, nie?
Jak się uparł, to tak. Lepsze niż spadająca gwiazdka, co? Chyba można sobie porozmawiać z Buddą i zamówić sobie na przykład jakieś specjalne życzenia. Albo, nie wiem, powiedzieć mu co u ciebie.
Nie, nie, to weteran drugiej wojny światowej.
Wygląda na niewzruszonego ten gruby pan, co tam siedzi. Jechaliśmy autobusem i Chińczykowi wypadł z plecaka termos. Wprost na Kazika siedzenie. Tak przestraszył się, że jego termos powędrował w białe ręce, że odmówił odbioru. I Kazik sobie go wziął.
Stoimy w tej kolejce czy nie? Nie ma sensu.
Ja sobie odpuścił, dajcie spokój.
A, widać głowę Buddy, więc można powiedzieć, że widać Buddę. Generalnie powinno się zejść gdzieś tam na dół i stamtąd widać go całego.
Ewentualnie ze statków, które tu pływają. Z jachtów w zasadzie.
Z tego miejsca trzy i pół godziny do zobaczenia Buddy. Planowo. A dzisiaj? Dzisiaj jest sześć. Nagrywam.
Nagrywasz? Ja tu pozuję do foteczki, człowiek.
Nagrywam. Popadliśmy trochę ofiarą tych chińskich wakacji, co?
Tłum jest straszny, no.
Tłumy są wszędzie, wszędzie są korki, wszędzie są kolejki, wszędzie jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. Ciężko jest cokolwiek zobaczyć, ciężko wyrobić się czasowo zgodnie z planem. No lipa, no.
Nie wiem, dramacik.
Może opowiesz coś o tym drzewie numer dwieście trzynaście.
Może być przeznaczone do wycinki, bo jest suche i mogliby je wyciąć, ale z racji, że tu jest park narodowy. Nie no, w sumie nie jest suche, ale wygląda by było, ale wygląda by było suche.
Nie jest suche.
No, pół zimy wypalił takim drzewem. Mocniej!
Dziękuję, wystarczy. Opowiesz na drzewo numer dwieście szesnaście.
Kalkulator.
Tutaj widzimy ofiary, jakie składają Buddzie. No i nie mogło zabraknąć Pepsi oczywiście. I zapytaj, czy można grzdylka tej coli.
No ja bym się napił normalnie.
E, teraz Kaja przeczyta nam wszystko, co tu jest napisane na tym kamieniu wyryte. Proszę.
Bardzo proszę. Fang, Guo, Ming, Hai, M, N, N, Ming, Da.
Dobra, ja dziękuję za taką, za takie dukanie.
A gdzie napisy? A, napi a gdzie, gdzie tłumaczenie? Mordko.
Spierdalajcie.
Kończymy buddową przygodę z w miarę ładnym widokiem.
Spierdalaj się.